Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej Księga Jonasza i dzisiaj dochodzimy do czwartego rozdziału, który jest, można powiedzieć, refleksją, takim dialogiem między Bogiem a Jonaszem na temat nawrócenia Niniwy. Przypomnę, że Niniwa się nawróciła, że w związku z jej pokutą Bóg odpowiedział. Werset 10. Gdy Bóg widział ich postępowanie, że zawrócili ze swojej złej drogi, wtedy użalił się Bóg nieszczęścia, który postanowił na nich zesłać i nie uczynił tego. Czyli wydarzyło się właśnie dokładnie to, czego Jonasz nie chciał. I czytamy o tym od początku czwartego rozdziału. Jonaszowi bardzo się to nie podobało, także się rozgniewał. To jest ciekawe. Znaczy, ciekawe jest to, że gdzieś wydaje nam się czasami, przynajmniej Jonaszom się wydaje, że jakby są w stanie powiedzieć Bogu, komu Bóg powinien okazać łaskę, a komu nie powinien okazać łaski. I myślę sobie, że jest to takim czymś bardzo powiązanym z naszym poczuciem krzywdy. Niesprawiedliwości, ale właśnie krzywdy. To znaczy poczucie krzywdy w Jonaszu kazało mu odmówić w ogóle posłuszeństwa Bogu w tym, kiedy Bóg go posyła do Niniwy. I kiedy już się ta Niniwa nawraca, to samo poczucie krzywdy sprawia, że mu się bardzo nie podoba to aż tak, że się rozgniewał. I modlił się do Pana, mówiąc: ach Panie, czy nie to miałem na myśli, gdy jeszcze byłem w mojej ojczyźnie? Dlatego pierwszym razem uciekłem do Tarszyszu. Wiedziałem bowiem, że jesteś Bogiem łaskawym, miłosiernym, cierpliwym i pełnym łaski, który żałuje nieszczęścia. I co ciekawe, on cytuje tak naprawdę Boże obietnice do Izraela, które w tym momencie jakby są skierowane do narodu, któremu z jego punktu widzenia ta łaska nie przysługuje. Otóż teraz, Panie, zabierz moją duszę, bo lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć. I też jest to czymś takim bardzo, no właśnie, z jednej strony bardzo emocjonalnym, ale z drugiej strony trochę komicznym i dziecinnym. Kiedy w taki sposób ktoś reaguje. A co ciekawe, to będzie później powtórzone jeszcze raz, kiedy Bóg mu zabierze osłonę od słońca. 8 werset. A gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg suchy wiatr wschodni, słońce prażyło głowę Jonasza, także omdlewał i życzył sobie śmierci, mówiąc: lepiej mi umrzeć niż żyć. Dokładnie to samo jest powiedziane. I co ciekawe, Bóg zadaje dokładnie to samo pytanie. A Pan odpowiedział, czy to słusznie tak się gniewać. Odnośnie tej Niniwy, I potem dokładnie w 9 wersecie to samo pytanie, czy to słuszne tak się gniewać z powodu krzewu rycynowego? A ten odpowiedział, słusznie jestem zagniewany i to na śmierć. I to jest już, myślę, no to jest wskazówka dla nas, że jakby zachowanie Jonasza jest śmieszne. Jest śmieszne, jest niedojrzałe. Jest, można powiedzieć, no właśnie, jest komiczne. No, oczywiście z jego subiektywnego punktu widzenia słoneczko praży mi na łysinkę. Jest to straszne i niedobre, no ale czujemy pewną komiczność tego. Znaczy, że to jest po prostu, to jest zwykły egocentryzm, to jest przesadzone skupienie na sobie, no jakkolwiek byśmy tego nie nazywali. I to ciekawe, te dwie sytuacje, one są jakby paralelne do siebie, to znaczy paralelne w tym sensie, że właśnie te same zwroty podpowiadają nam niejako, tutaj narrator nam podpowiada, że mamy do czynienia z jakimiś podobnymi postawami, tak? I o ile w tej drugiej postawie widzimy, że ona jest kompletnie niedojrzała, no w tej pierwszej możemy mieć jeszcze jakieś inną ocenę tego. Natomiast no, jakby ta druga sytuacja podpowiada nam, że w tej pierwszej mamy również do czynienia z pewną niedojrzałością i mamy właśnie również do czynienia z pewną dziecinnością, można powiedzieć, reakcji. Bo tak naprawdę zwróćcie uwagę, że tutaj są jakby dwa wydarzenia. Znaczy pierwsze to jest takie, że Jonasz jest obrażony, że Bóg okazał łaskę Niniwie, a druga to właśnie jest, kiedy siedzi sobie, zamieszkał, piąty werset, potem Jonasz wyszedł z miasta, zamieszkał na wschód od miasta, zrobił tam sobie szabas, usiadł w jego cieniu, aby zobaczyć, co będzie się dziać. Pan wyznaczył krzew rycynowy, aby wyrósł nad Jonaszem. Jonasz radował się bardzo z tego krzewu rycynowego, lecz <clears throat> nazajutrz z postanowieniem, pojawieniem się zorzy wyznaczył Bóg robaka, który podgryzł krzew rycynowy tak, że usechł, a gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg suchy wiatr wschodni i słońce prażyło głowę Jonasza, a także omdlewał. Jest to jakiś moment lekcji dla Jonasza, gdzie Bóg chce mu pokazać, jesteś małostkowy, gdzie Bóg mu chce pokazać, nie potrafisz zobaczyć we właściwej perspektywie tego, co się dzieje. I może jutro powiem więcej o tych wszystkich tematach związanych z całym, że tak powiem, podsumowaniem tego czwartego rozdziału. Natomiast dzisiaj chciałbym może właśnie zatrzymać się na tym, że Że mamy taką małostkowość w sobie, mamy taką, można powiedzieć, niezdolność do oceny swoich uczuć we właściwej perspektywie, no bo to mój ząb mnie boli, tak? I jakby ja rozumiem to, że jak cię ząb boli, to nie jesteś w stanie wydawać właściwego osądu i szanuję ten ból zęba, no, to jest prawdziwy. Natomiast jakby kiedy patrzymy na pewną inną rzeczywistość, znacznie szerszą, taką jak na przykład pomyślność czy przekleństwo Niniwy, to myślę, że powinniśmy mieć szerszą perspektywę i umieć jakby spojrzeć na to, co się dzieje, no właśnie, jakiś, my może byśmy dzisiaj powiedzieli bardziej obiektywnie, bardziej z Bożej perspektywy. I o tym za chwilę też to Bóg powie do niego. Natomiast dzisiaj zatrzymam się na tym, żebyśmy nie byli dziecinni. Żebyśmy nie byli dziecinni tak jak Jonasz był dziecinny, żebyśmy nie gniewali się na śmierć. Lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć. Zwróćcie uwagę w obu przypadkach, ale żebyśmy właśnie mieli pewien dystans do siebie i umieli na swoje emocje spojrzeć właśnie, właśnie, właśnie trochę z boku. Panie, dziękujemy Ci za to, że uczysz nas, że dajesz nam lekcje. Daj nam, Panie, te lekcje właściwie przyjąć, właściwie zrozumieć, Boże, i też z tego fragmentu, z tej postawy Jonasza umieć spojrzeć na siebie w nowy sposób. O to Cię, Panie, proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.